Bardzo hucznie rozpoczęły się obchody 29. Dni Łazarza. Hucznie dosłownie, bo wystrzałem z armaty.
W momencie symbolicznie dwuczęściowym aktem, a więc wypuszczenie gołębi pocztowych, a za chwilę podejdziemy pod armatkę, możemy powiedzieć, że za chwilę rozpoczniemy Dni Łazarza. Proszę o sakramentalne słowa powiedzieć.
Dni Łazarza i ogłaszamy za otwarte.
Dziękuję bardzo. A jako
W tym roku poza wystrzałem z armaty rozpoczęcie Dni Łazarza zasygnalizowały gołębie pocztowe, których hodowcy spotykają się w klubie Krąg. Na czele parady po raz kolejny maszerowała orkiestra dęta ze Swarzędza.
Szkoła 33.
Zebrani na dziedzińcu szkoły nr 33 przeszli ulicami w barwnym korowodzie. Wzięli w nim udział mieszkańcy dzielnicy, przedszkolaki, uczniowie łazarskich szkół, młodzież z domów kultury, harcerze, wszyscy ci, którzy lubią Łazarz. A za co go lubią i jak się tutaj mieszka?
Łazarz jest kolorowy, jest często pełen ludzi uśmiechniętych, tak jak dzisiaj.
Lubię Łazarz, jestem związana tutaj z Łazarzem zawodowo od wielu, wielu lat.
Za co lubicie Łazarz?
Za to, że tutaj mieszkam, za to, że są fajne parki w pobliżu.
Za wszystko. Fajnie tutaj jest, ogólnie tak.
Bardzo fajny Łazarz jest. Mieszkam tutaj od urodzenia i jestem bardzo zadowolony.